Ja powiem, ja wiem. Hej, siemano ludzie, z tej strony Bartek1337. Dzisiaj ze mną jest
Ale nie będziesz tego pobierać. Furman, sorry.
No i dzisiaj wam pokażę, tylko to jest na laptopa, nie na telefon, ale na telefon nie nagrywam. Pokażę, jak pobrać na kompie CS 1.6. Wchodzicie na jakąś przeglądarkę.
NC NC1, NC16.
Piszecie CS S E T T I i CS 1.6. No i napiszecie CS T CS 1.6 download. Wchodzicie na tą stronkę
Aha.
i macie, i tutaj możecie sobie pobrać, polecam. I napiszcie w komentarzach, co to można.
I witam was po przerwie.
I piszę w komentarzach, czy to. Piszę w komentarzach, jak się da CS-a pobrać na telefon, bo bardzo chciałem by i nagrałem odcinek.
Każdy pobiera.
I siemanko, witamy się w kolejnym odcinku. Cześć.